Katarzyna Bosacka zyskała popularność dzięki swoim programom dotyczącym zdrowego odżywiania. W swoich wystąpieniach często podkreślała, jak istotnym tematem jest to dla niej jako matki czwórki dzieci. Dumna z rodziny i wspierającego ją męża, również sama angażowała się w rozwój jego kariery. Kiedy Marcin Bosacki został ambasadorem w Kanadzie, Katarzyna bez wahania zrezygnowała ze swoich własnych planów zawodowych, poświęcając się rodzinie na 4 lata, znikając w tym czasie z mediów. Niestety, nie przewidziała, że w końcu sama zostanie porzucona. W sierpniu ubiegłego roku doszło do rozstania między nią a jej mężem, co przyniosło ogromny stres. Katarzyna wielokrotnie podkreślała, że musiała zwrócić się o pomoc do specjalistów. Odejście męża po wielu latach wspólnego życia było dla niej ogromnym ciosem, doświadczeniem obarczonym rozpaczą. Jednakże wsparcie terapeutów pozwoliło jej zacząć od nowa, budując swoją osobistą wartość od nowa. Konsekwencją stresu było również znaczne zmniejszenie wagi. Bosacka zrzuciła 15 kg w zaledwie 3 miesiące. Opowiadała o swoich sposobach radzenia sobie z trudnościami. Biorę psa i idę na dłuższy spacer. Właściwie całą jesień przespacerowałam. Staram się też załatwiać wiele trudnych spraw, ponieważ nie ma nic lepszego niż wysiłek fizyczny. Wtedy we krwi pojawiają się endorfiny, a poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, spada. Rzeczywiście człowiek zmęczony nie jest w stanie myśleć o złych sprawach, a jedynie o dobrych, wyznała w rozmowie z portalem Show News. Katarzyna Bosacka ma najgorsze chwile już za sobą, ale przed nią nadal stoi rozprawa rozwodowa. Już złożyła pozew do sądu i liczy na szybkie załatwienie sprawy. W tym celu ona i Marcin Bosacki starają się rozwiązać pewne kwestie jeszcze przed spotkaniem w sądzie. Z mężem ustalili kwestię podziału majątku i liczą, że wszystko zakończy się na pierwszej rozprawie, ujawnia osoba blisko związana z Bosacką dla Rewii. Co ciekawe, od czasu, gdy w mediach pojawiła się informacja o rozwodzie Bosackich, Katarzyna jest zasypywana wiadomościami od mężczyzn zainteresowanych spotkaniem. Gdy w mediach pojawiła się informacja o rozwodzie Kasi, wielu panów zaczęło do niej pisać. Ma adoratorów, którzy chcą z nią być, oświadczają się, czytamy w magazynie. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.